Czasem jednak ten zawodnik z- załapie glebę, no.
Upadek łatwo.
Taka słodziutka jest bardzo.
Fenomenalna Femke Bol.
Ona te płotki połyka.
Najbardziej znanym i lubianym jest pan Marek Plawgo, nie? <laughs>
Ta konkurencja chyba mnie wybrała.
Naprawdę wielkie chapeau bas.
Tak było, nie kłamię.
Co jest trudnego w biegu na czterysta przez płotki? Ja myślę, że płotki są przeszkodą.
Trzeba przebiec czterysta, jeszcze płotki w dodatku.
Utrzymanie rytmu między płotkami. Czy nie?
Ja myślę, że Mareczku powinieneś ty się wypowiedzieć. <laughs>
Rozumiem. Eee, czterysta metrów przez płotki to jest najdłuższy sprint, a do tego jeszcze na drodze stoją płotki. Więc jest to podwójnie trudna konkurencja, bo oprócz tego, że trzeba biec na pełnej prędkości, blisko trzydziestu kilometrów na godzinę, trzeba w odpowiednim rytmie pokonywać płotki. Ustawionych jest dziesięć rzędów płotków. W przypadku mężczyzn jest to płotek na wysokości dziewięćdziesiąt jeden centymetrów, w przypadku kobiet jest to siedemdziesiąt sześć centymetrów. Płotki ustawione są w równych rzędach po trzydzieści pięć metrów pomiędzy rzędami, dobieg czterdzieści pięć metrów i wybieg od ostatniego płotka do mety to czterdzieści metrów.
Mm.
Rytm, rytm i rytm to jest podstawa. Myślę, że każdy z płotkarzy byłby doskonałym perkusistą.
No płotki to jest bardzo rytmiczna e, konkurencja. Tutaj no, zachowanie rytmu jest chyba kluczowe.
Tak się wydaje, że dystans czterysta metrów jest taki krótki czy nie ten, ale naprawdę to kosztuje zawodnika bardzo dużo wysiłku.
Na pewno jest to bardzo wymagająca konkurencja i, i przyjemnie się to ogląda.
Najfajniejsze w biegu na czterysta metrów przez płotki jest to, że czasem jednak ten zawodnik z- załapie glebę, no.
Jak będziesz za szybki, a zapomnisz o rytmie, no to wywrócisz się na którymś płotku, a na pewno nie wygrasz biegu.
Płotki wymuszają pewne błędy, wymuszają ostrożność. Jeżeli się nie zachowuje, oczywiście upadek łatwo. Całe szczęście w mojej karierze udało się tego uniknąć.
Tak przypomnijmy sobie, jak biegał Marek Plawgo na przykład, prawda? No to to była nienaganna technika i wytrzymanie rytmu na właściwą nogę. I to był klucz do sukcesu.
Myślę, że e, najbardziej znanym i lubianym jest pan Marek Plawgo, nie? <laughs>
W Polsce z konkurencją czterysta metrów przez płotki kojarzy mi się dwóch dżentelmenów. Paweł Januszewski i Marek Plawgo, czyli były i obecny cały czas rekordzista Polski. Marek Plawgo, medalista Mistrzostw Świata, jedyny w polskiej historii na tym dystansie medalista Mistrzostw Świata.
Ta konkurencja chyba mnie wybrała. Wybrała przez los i przez trenera, który przez ten los został postawiony na mojej drodze. Znalazł u mnie cechy, które stwierdził, że będą idealne do tego, żeby realizować się w tej konkurencji.
Tak było, nie kłamię.
Płotkarki na czterysta metrów charakteryzują się tym, że są chudziutkie i sprawniutkie, no i wytrzymałe.
Wbrew pozorom one są stosunkowo wyższe od, od innych biegaczek.
Patrząc na Femke Bol, no to jest to duża dziewczyna i z łatwością sobie a, przez te malutkie płoteczki przebiega.
Po prostu robi z taką płynnością i lekkością, że, że jakby nie, nie wiem, no nie kosztowało ją to żadnego wysiłku.
Nie poznałam Femke nigdy, ale wydaje się być taka kochana, taka słodziutka jest bardzo. <laughs>
Femke jest świetną osobą, bardzo ciepła, bardzo miła, do przesady miła, aż, aż byłem w szoku. A jeśli chodzi o, o ten, te aspekty sportowe, no to widać u niej po prostu serducho walczaka.
Femke Bol jest fenomenem.
Fenomenalna Femke Bol.
Jest ikoną światowej lekkiej atletyki.
Dziewczyna, która biega płotki, też nie odstaje na czterysta płaskie i tak naprawdę to są bardzo zbliżone wyniki.
Pokazała, jakie ona ma możliwości, biegnąc czterysta metrów w hali, bez płotków oczywiście, i bijąc rekord świata.
Naprawdę wielkie chapeau bas za to, że, że um, no nie boi się tych płotków biegać na podobnych prędkościach. Miejmy nadzieję, że dalej będzie się to tak, tak rozwijać.
Femke Bol brała już udział w memoriale Kamili Skolimowskiej, startowała na czterysta metrów płaskie i to za plecami Femke Bol metę osiągnęła Natalia Kaczmarek po raz pierwszy, łamiąc granicę pięćdziesięciu sekund w swojej karierze.
Pierwsza Bol, druga Kaczmarek, ale to może być poniżej pięćdziesięciu sekund.
Na pewno będzie na memoriale w sierpniu, więc też możemy się spodziewać przynajmniej rekordu memoriału, a być może czegoś więcej.
Czy rekord świata jest możliwy? Nie wiem, bo myślę, że McLaughlin bardzo wysoko postawiła poprzeczkę, hehe, powiem takim branżowym językiem. I, i mam nadzieję, że tak.
Femke Bol od okresu Igrzysk Olimpijskich w Tokio do zbliżających się Igrzysk Olimpijskich w Paryżu zdominowała bieżnię.
Ona te płotki połyka, ona dystans połyka w zasadzie, płotki nie są dla niej żadnym problemem.
Femke zawsze pokaże swój poziom i jest to chyba niepodważalnie najlepszy poziom na świecie.
Myślę, że ze względu na ambicje Femke Bol i pogoń za rekordem świata na czterysta metrów przez płotki warto tę konkurencję oglądać na żywo. To może być jedna z kilku szans na to, żeby być świadkiem rekordowego biegu na Stadionie Śląskim dwudziestego piątego sierpnia w Chorzowie.